Dwa remisy i wystarczy. Lech za trzecim podejściem wreszcie wywalczył komplet punktów w rundzie wiosennej. Kolejorz pokonał Miedź Legnica jeden do zera.
Last Wednesday I said we did everything good except uh, the created chance.
W środę powiedziałem, że zrobiliśmy wszystko dobrze poza strzelaniem goli. Dzisiejszy mecz był kopią tego z Legnicy, a zwłaszcza druga połowa. Moim zdaniem pierwsza część spotkania była trochę nerwowa, druga była znacznie lepsza i uważam, że zasłużyliśmy na wygraną.
A little bit nervous. Uh, second half was much better. And of course I think we, we deserve to win this game if you create.
Jedynego gola w siedemnastej minucie zdobył Mikael Ishak, który zamknął strzałem do pustej bramki dobre rozegranie stałego fragmentu gry. Pomimo trzech punktów poznańska drużyna ponownie raziła nieskutecznością. Aż trzykrotnie niebiesko-biali trafili w poprzeczkę bramki Miedzi.
No myślę, że pięć do zera powinno się skończyć, też tak myślę. Było sporo sytuacji. Yy, tak jak mówię, no, musimy zacząć strzelać więcej bramek, bo dochodzimy do super sytuacji i te sytuacje musimy zamieniać na bramki, będzie nam wtedy dużo łatwiej.
Na plus można zaliczyć postawę bloku obronnego Lecha, który nie dał się zaskoczyć rywalom. Miedź co prawda raz trafiła do bramki bronionej przez Filipa Bednarka, jednak sędzia zauważył spalonego.
Zachowaliśmy sporą koncentrację w obronie, także wiedzieliśmy, że Miedź może nam tylko zagro- zagrozić po jakichś przebitkach albo po stałym fragmencie i, no i tak też było w trakcie meczu. Kontrolowaliśmy ten mecz, byliśmy wysoko, stwarzaliśmy sobie mnóstwo sytuacji, tak jak mówię. No szkoda, prze, przez te dwa mecze wykorzystaliśmy no, mało sytuacji tak naprawdę, ale dzisiaj wywozimy trzy, mamy tutaj, przepraszam, u siebie trzy punkty i to jest dla nas najważniejsze.
Pomimo porażki zadowolony z postawy swoich zawodników był trener przyjezdnych Grzegorz Mokry.
Jestem zadowolony z tego, jak drużyna grała w ataku, bo w porównaniu z tym poprzednim meczem to jest duży postęp i byliśmy w stanie i otwierać się od swojej bramki i kreować kilka sytuacji. W obronie wybroniliśmy praktycznie wszystkie sytuacje z gry Lecha, niektóre oczywiście szczęśliwie, ale liczy się efekt końcowy, że, że Lech nie zdobył bramki z gry.
Kolejorz utrzymał miejsce na ligowym podium. W następnej kolejce Lech uda się na wyjazd do Płocka. Mecz z tamtejszą Wisłą rozpocznie się w sobotę jedenastego lutego o siedemnastej trzydzieści.